Cześć kochani, z tej strony wróżka Apolonia. Drogie osoby spod znaku byka, witam. Zobaczmy, jaki będzie horoskop dla Was tutaj na miesiąc listopad. Za chwilę rozłożę karty. No i zobaczymy, jak to będzie tutaj dla Was wyglądało, czego się wystrzegać, na co zwrócić uwagę. Wiem, że lubicie tutaj te horoskopy, więc cieszę się, że mnie oglądacie, lajkujecie i bardzo dziękuję oczywiście. Tak więc, kochani, spójrzmy, jakie tutaj karty będą wylosowane. Już przetasuję jeszcze dla Was tutaj bardzo dokładnie. Już patrzymy, kochani. I tak. Na pracę mamy czwóreczkę mieczy i dziesiątkę mieczy, czyli taki, no trochę tendencyjnie spadkowy układ. Na emocje pustelnik, no i królowa buław troszeczkę lepiej. Zobaczmy zdróweczko, kochani. Szóstka mieczy oraz trójeczka buław. Czyli tutaj troszeczkę lepiej, no ale oczywiście zaczynamy od pracy. Ta praca jak się przedstawia. Macie tutaj czwórkę mieczy, ona rządzi do piętnastego listopada, więc drogie osoby spod znaku byka, no jest to karta specyficzna, karta snu, karta letargu, opóźnień, przesunięcia w czasie. Chcemy teraz załatwić pracę, nie wiem, chcemy podpisać szybko umowę. Tutaj albo to z naszej winy coś się opóźni, albo niestety z winy drugiej strony, okoliczności też w jakimś sensie niezależnych. Tak więc coś będzie szło, no trochę można powiedzieć jak po grudzie. No jest to karta, która oczywiście wskazuje też pewne ograniczenia właśnie nasze, związane z naszym samopoczuciem, zdrowiem, które może wpływać właśnie na to, czy będziemy odpowiednio działać w ramach walki tutaj o sferę zawodową. Tak więc też jeśli mamy pracę, no to ta czwórka mieczy może wskazywać na przykład pójście na L cztery, konieczność przeleżenia czegoś tak naprawdę. No i tutaj ten aspekt jest pokazany jako właśnie spowalniający. Nie polecałabym tutaj działania takiego na siłę, dlatego że ta karta no niestety nie pomaga, tak, nie jest tendencyjnie kartą wskazującą na ruch, zadowolenie, spełnienie, tak, ożywienie. No tutaj po prostu stagnacja jest wpisana w ten czas.
No właśnie. I to tak naprawdę przełoży się na dalszy aspekt, bo po piętnastego listopada macie tutaj właśnie dziesiątkę mieczy i to też jest trudna karta, nawet niestety gorsza w jakimś sensie, oczywiście pejoratywnym, ale mimo wszystko trudniejsza, bardziej tutaj komplikująca pewne aspekty. Jeśli szukamy pracy, to los, sprawy takie bardzo idące z, tutaj można powiedzieć z nieba mogą nam przeszkadzać, tak? Coś, co jest nieoczekiwane, wpłynie na wynik sprawy. Jest to karta przerywająca pewne rzeczy i gwałtownie zmieniająca bieg zdarzeń. Tak więc tutaj, jeżeli szukamy tej pracy, to tendencyjnie, no niestety tutaj aspekt przełamania tego kryzysu nie będzie taki prędki, tak? Co się wiąże z tą dziesiątką mieczy, że jakby po tych takich trudnych doświadczeniach zawsze przyjdzie coś dobrego, no ale my musimy się z tego podnieść. Dla osób, które mają pracę też, one powinny się tutaj spodziewać tego, że no niestety mogą przyjść do Was jakieś informacje. Może się oczywiście w skrajnym przypadku zakończyć współpraca, bo niestety ta karta tutaj w niektórych aspektach tak to oznacza, a dla innych może oznaczać po prostu zmianę układów, która też będzie tutaj stresującą, lub zmiany, które po prostu w ogóle przynoszą nadmiar emocji i, i takich no, trudnych, nieprzyjemnych myśli. Także też warto pamiętać, że jest to karta czasowa, no i rozumieć, że pewne rzeczy po prostu muszą się wydarzyć. Natomiast tak, jeśli chodzi o emocje, tutaj już jest inaczej. Mamy do piętnastego listopada, drogie osoby spod znaku byka, kartę pustelnika. No jest to karta izolacyjna, ale ja bym się nie obawiała tej, tej, tej izolacji. Z jednej strony oczywiście, jeśli chcemy bardzo szybko tutaj tą miłość spotkać, no to pustelnik może oznaczać izolację, ale jeżeli na przykład tutaj, kochani, e, e, stwierdzimy, że, bo to jest indywidualna karta, tak, indywidualnych decyzji, że to nie jest dobry czas, to ona mówi super, oddalamy się, e, wstrzymujemy z decyzjami e, i dokonujemy autorefleksji. Natomiast jeżeli tutaj mamy kogoś, to albo będziemy czuć się trochę osamotnieni, osamotnione w relacji, albo po prostu e, może nas czekać tutaj okres odejścia, izolacji, takiego kryzysu, e, gdzie któraś ze stron będzie się odwracać. Jest to karta męska, więc przeważnie to jakby to, no niestety ze strony mężczyzn może iść ta energia, ale nie zawsze tak jest oczywiście. Natomiast w tendencjach podstawowych e, często tak bywa. Ten czas autorefleksji dobrze by było wykorzystać, e, by na przykład potem zacząć działać. Dlaczego? Bo macie fajną kartę i po piętnastego listopada już tutaj mamy e, Królową Buław. Ta Królowa Buław jest fajną kartą, bo ona właśnie jest kartą działania, charyzmy, e, takiej energii.
seksapilu. E, tutaj kobiety powinny być bardziej takie właśnie drapieżne, takie bardziej epatujące tą e, mocną energią, ale też możecie spotykać kobiety, osoby o tak bardzo energetycznej strukturze osobowości, która będzie przyciągać, która będzie atrakcyjna. Ruch, zamieszanie wokół Was jak najbardziej, ale też karta zachęca do działania, tak? Bo to nie jest karta, że spada coś z nieba, natomiast mówi o wykazaniu się na przykład odnośnie kwestii tutaj po prostu emocjonalnych. Dla osób, które mają tutaj kogoś, jakby kobiety będą przejmować kontrolę, może oznaczać Was, kochane kobietki, tutaj w relacji, albo <laughs> inne kobiety, które niestety mogą narzucać wolę z zewnątrz. Natomiast generalnie jest to karta działania. Obojętnie czego chcemy, działajmy, by to osiągnąć, tak? Chcemy być w relacji, chcemy, nie wiem, żeby partner się starał, to tutaj wyegzekwujmy to, tak? Że tutaj jakby działajmy, zachęcajmy, tak? Do podejmowania takich właśnie czynności, które nam też sprzyjają, tak? Dla nas są korzystne. Natomiast w zdrowiu mamy szósteczkę mieczy do piętnastego listopada rządzi i ta karta jest taką kartą, e, która oczywiście jakby wskazuje przede wszystkim na to, że e, pomoc możemy otrzymać e, tutaj e, w podróży za granicą od kogoś, kto ma bardzo dużą praktykę. Zresztą tak naprawdę kolejna karta też to oznacza, dlatego że to są obydwie karty podróżu, podróży, ruchu, obcych jakby tutaj rozwiązań takich zagranicznych, czy takich właśnie nietuzinkowych troszeczkę. Ale skupiając się na właśnie szósteczce, my czy możemy mieć wrażenie, że jest to karta też oddalenia się, pójścia w stronę dobrych czasów. Czasem oczywiście oznacza operację, zabieg, jakieś konieczne badania. Natomiast jest to karta e, rekonwalescencji, zebrania siły, e, dobrych wiadomości i jakiejś zmiany, tak? Zwróćcie uwagę tutaj oczywiście na ostre przedmioty, układ oddechowy i wzrok. Natomiast karta tendencyjnie w moim przynajmniej odczuciu jest dobrą kartą, bo my od czegoś się oddalamy. Z kolei kolejna karta, trójeczka buław, po piętnastego listopada jest kartą realizacji planów, zadowolenia, sukcesu, takiego dobrych wiadomości, też takiej energii, która tutaj nie spowalnia, tylko naprawdę dodaje dużo wigoru. No, trójka buław jest kartą sukcesu i też właśnie podróży, tak, którą możemy odbyć w ramach właśnie kwestii zdrowotnych. Natomiast jest to na pewno karta, która wskazuje tutaj na to, że wy po prostu jakby mm, powinniście się skupić na sobie, na relaksie, może warto wypocząć, wziąć urlop, pojechać na wakacje lub zacząć uprawiać sport, bo jest to właśnie karta ruchu. No i oczywiście zwróćcie uwagę na kości, stawy, mięśnie, kolana.
Ramiona, bo one tutaj mogą Wam troszeczkę jakby sprawiać pewnego rodzaju trudności, ale tak jak mówiłam, karta bardzo da-, dająca tutaj siłę i energię do e, działania. E, układ jest specyficzny, no bo tutaj ta sfera zawodowa pokazała Wam się taka troszeczkę utrudniona, spowolniona, no i gwałtowna. Natomiast pamiętajmy, być może jest to czas właśnie takiej autorefleksji i skupienia się na pewnych kwestiach w inny sposób niż dotychczas. Tak więc te karty dają do myślenia, ale też wskazują pewne rozwiązania i myślę, że, że jesteście z tego bardzo zadowoleni. Jeśli tutaj macie jakieś uwagi, chcecie właśnie coś skomentować, to zapraszam Was oczywiście do komunikacji. Subskrybujcie nasz kanał na YouTubie Ezo-porada, zaglądajcie na Facebooka, pojawiajcie się, dajcie serduszka, lajkujcie. Wszystkiego dobrego. Ja Wam dziękuję, pozdrawiam.